Z innym zaangażowaniem i mediów, i firm badawczych. Proszę zobaczyć, co stało się w tej chwili w Wielkiej Brytanii. To jest również zaskoczenie sondażowe.
Czasem nawet i 20 punktów.
Myślę, że na tym tle wyglądamy całkiem nieźle.
Ciekawy przykład, bo tak, ale powiedzmy tylko naszym widzom, że w Wielkiej Brytanii nie ma ciszy wyborczej. Oni sondaże przeprowadzali nawet w dniu wyborów, a i tak okazało się, że się mylili, bo wszystkie sondaże wskazywały albo remis, albo nawet na zwycięstwo Partii Pracy, a nie na miażdżące zwycięstwo konserwatystów.
To jest prawda. Tak, przed punktami. Zdecydowanie. W związku z czym jest bardzo delikatna natura sondaży i ja, robiąc sondaże od kilkunastu lat, mam do nich bardzo duży dystans i wszystkim bym to zalecał. Wtedy na pewno będziemy lepiej je czytać i lepiej z nimi się obchodzić.
Dziękujemy serdecznie. Andrzej Olszewski, z którym jeszcze będziemy rozmawiać w wieczorze wyborczym Telewizji Polskiej. A już teraz, proszę Państwa, przeniesiemy się do sztabu wyborczego Janusza Korwin-Mikkego, który dziś jest na czwartym miejscu i to jest, zdaje się, najlepszy jego z dotychczasowych wyników.
Dziękuję pięknie.
Agata Biały jest z kandydatem.